Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku biorę pod lupę wszystkie zdrapki za trzy złote. Z tego co wiem, jest jeszcze jedna zdrapka Wingo za trzy złote, ale niestety nigdzie nie umiałam jej dostać, także są to wszystkie te zdrapki, które tutaj udało mi się zdobyć w pobliżu mnie. Także bierzemy się do drapania. W każdej zdrapce zdrapałam sobie część symboli i kilka zostawiłam jeszcze niewydrapanych, żeby po prostu było szybciej, bo są to zdrapki, które się zdrapuje dosyć długo. Zacznę od szczęśliwych linii. A więc tak, mam złoto. Tutaj też łatwo przeoczyć jakiś symbol, zawsze, zawsze coś potem mi zostaje niewydrapane. Także muszę dobrze się przyjrzeć. Mam słonik, może przyniesie szczęście. Zobaczymy. Dzwon. Dzwona niestety nigdzie nie widzę. Jest winogrono. Mamy winogrono. Przydałby się raczek, czyli mój znak zodiaku. Wiśnie. Mamy wiśnie. Razy dwa. Banan. Jeden banan. Cytryna. Gdzie jest cytryna? Tu. Mamy cytrynę i, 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 i tu mamy cytrynę. I teraz właśnie zauważyłam, że przecież ja mam jabłuszko, które już było, także jest wygrana. Ale to zobaczymy, jaka to jest kwota. Na końcu sobie zdrapię kwotę. Podkowa, pomarańcza. Jest tutaj jeszcze jedna. Następnie pik. Jest pik. I tu też jest pik. I tyle. I została jeszcze truskawka. Czy truskawka da nam jeszcze jakąś wygraną? Chyba nie. Zobaczę jeszcze, czy śliwki nie miałam, ale nie, nie widzę tutaj śliwki. Kwiatuszka też nie, kostki też. Dobrze, no to zobaczmy, co tutaj się kryje, a jest to trzy złote. Dobrze. Następnie owocowa eksplozja. Jest ananas.
Mam kilka ananasów. Truskawka. Jest truskawka. E, karambo, jakaś taka gwiazdka, nie wiem, nie znam takiego owocu. E, borówka. O, mamy tutaj, ułożył nam się cały rządek. Ale to nie koniec, bo jeszcze są dwa symbole. Pomarańcza. Mamy tutaj pomarańcze i brzoskwinia. Tutaj brzoskwinia. Czy jest jeszcze jakaś tutaj i tutaj. Także chyba jeden rządek. Tu jeszcze widzę, że przeoczyłam. Jeden rządek się ułożył i jest to wygrana. trzy złote również, czyli zdrapka się zwróciła. Tak, cytrynki nie ma. I zostaje krzyżówka za trzy złote. Zobaczmy. R. Yy, mamy R. Gdzie jeszcze? Tu i tutaj. O, tu jeszcze O też widzę, że znowu coś przeoczyłam. H jak Halina. Jeden raz. J jak Jerzy. Um, tu mamy dwa razy J. Następnie mamy D jak Danuta. I, i, i przydałoby się A. Ale czy będzie? C jak Celina. I mamy pierwszy wyraz, jest to noc. Nie widzę jeszcze więcej literki C. Mamy S jak Stanisław i mamy drugi, drugi wyraz. I mamy trzeci wyraz. No niesamowite. Czyli wszystkie zdrapki były wygrane. Mamy trzy wyrazy, czyli trzy słowa to trzy złote. Tu jeszcze D widzę, ale no nic więcej tutaj nie widzę. Także również trzy złote.
Czyli podsumowując, każda zdrapka dała mi wygraną w postaci zwrotu, czyli w każdej zdrapce miałam po trzy złote, także wydałam dziewięć złotych i otrzymałam dziewięć złotych. Słuchajcie, ale ze mnie ciamajda. Przegapiłam tutaj jeden wyraz. Okazuje się, że ułożyły mi się cztery słowa, a nie trzy. Jest to słowo mini, nisko, noc oraz spis. Także ta zdrapka dała mi wygraną w postaci sześciu złotych. Także jeszcze raz podsumowując, yy, wygrałam we wszystkich trzech zdrapkach. Dwie dały mi zwrot, a ta dała mi wygraną w postaci sześciu złotych, czyli jestem na plusie trzy złote. Pierwszy raz udało się, jestem na plusie, jestem bardzo szczęśliwa, mimo że jest to trzy złote, ale zawsze jest plus. Także pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz. Do usłyszenia, pa!